Cześć wszystkim, Diavlo 40k Universe. Tym razem mam dla Was Heldrake'a z Chaos Space Marines. Taki piękny smoczysław. I co mamy w takim pudełku? Owalną podstawkę, stojak, czyli standardzik dla czegoś, co jest samolotem. No i dwie wypraski. A no może zacznę od tej. Z Drake'iem. Powiem Wam, niektórzy są przeciwnikami tego zestawu, ja osobiście jestem zwolennikiem, ponieważ ten zestaw bardzo mi jakby przedstawia całą istotę, czym dla mnie jest Chaos Space Marines, czyli to są maszyny i ludzie, lub też właśnie Space Marines, którzy są pseudoludźmi, którzy tak naprawdę zmutowali do postaci tej chaosowej. Tym tak samo wyobrażam sobie Heldrake'a, który sobie stał gdzieś tam w hangarze jako samolot czy drop pod i dostał jaźni, zaczął żyć swoim życiem i dzięki temu no, zaczął sam latać, tak. Nie potrzebuje pilota, który pewnie gdzieś tam jeszcze w środku siedzi. Został całkowicie wchłonięty. I tak naprawdę steruje tym wszystkim spaczony kod binarny. Przeczytajcie sobie Mechanikum. Bardzo fajna część Herezji Horusa, która opisuje podobne wydarzenia. Jak widzicie, dość duże części, łatwo się to chyba będzie składać. A tu mamy drugą wypraskę, gdzie mamy skrzydła. No i też do wyboru broń, czy tam ten Bayflamer, czy coś tam, coś tam, Reaper, coś tam. Chaosowe. Pazurki. Te wszelkie jointy, znaczy te łączenia. Powiem Wam, bardzo ładny zestaw. Co tu jeszcze mamy? Instrukcja obsługi. Piękny smoczek finalny. Jak i wcześniej, jak go sobie składamy. Oczywiście cały zestaw możecie obejrzeć dzięki życzliwości sklepu tombombadil.pl. Dzięki wszystkim, Diavlo 40k Universe.